Ty, nie mam strzału. Ani miecza porządnego żadnego. Dzień dobry, witamy was bardzo serdecznie w dzisiejszym kolejnym odcinku serii Faraway East... Patrz, wiedziałem, wiedziałem, że coś pieprze, widziałaś?
Avalon.
Wiem, że coś pieprze.
<laughs> Avalon.
Tak, Avalon, no właśnie, Avalon, Faraway Avalon. Tak, i witamy was oczywiście w takim składzie jak zawsze, czyli Lociak i hendel siedem.
Czy, czyli my cześć.
Cześć. Cześć, cześć.
No. Tak?
Eee, idziemy.
A, mamy dzisiaj super misję do wykonania.
Idziemy. Taką misję, taką naprawdę wam powiem, że ja aż się boję i mam dreszcze, nie? Gdzie ty idziesz?
Ojej, no nie wiem, no nie wiem, ty prowadź, bo to ty znasz.
Tu idziemy. O, fuck. Czemu te gnojki tutaj zawsze w takiej ilości muszą być?
Wiesz co, bo lubią. A to, a, bo to tam.
Pierdzielone gnojki.
O, o. Siema, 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 dobra, do widzenia. Ja to mam zawsze farta. <laughs>
Co się stało?
Miałam powiedzieć, że tam zawsze farta i sobie przebiegnę.
Aha, widzę właśnie, dobra. Fuck.
Ale niestety, no nie dzisiaj. <laughs>
Zasrany creeper.
O, dobra.
Ja tak mówię, ominę go boczkiem i jak wybuch, to mnie zepchnął poza mapę.
No, boczkiem, boczkiem powiadasz.
Ach, z boczkiem. Dzięki.
<laughs> Dobra. Podejście numer dwa do przejścia przez te zwykłe, dziwne cosie.
Na szczęście goniły ciebie?
Aha, przeszłam, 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 żyję.
O, dobra, dobra.
<laughs> A ty jak tam?
Jest nieźle.
O, idziesz, dobra.
Żyję.
Widziałam, jak cię prawie zepchnął.
Tylko że one idą za mną.
Oj tam. Zrobię dziurkę, żeby nie przeszły. <laughs> Jeśli pamiętasz piekielne wyspy.
<laughs> Pamiętam.
<laughs>
Ale prawie wtedy doskoczyłem.
Prawie. <laughs> Robi wielką różnicę.
Pokażę ci coś?
Nie!
Patrz to, patrz. Czemu ty... No tak, zostawmy trzy kratki odstępu. Tak, zniszczmy trzy bloki, żeby moby za nami nie poszły. To, to była fajna akcja, muszę przyznać, no. <laughs> Masz tu jakieś żarcie?
Yy, mam.
Ta.
No.
Skąd?
A, bo nie pokazaliśmy. A, no trudno. Bo ja tam rozrosłam trochę farmę naszą.
Ym,
Rozrosłaś trochę farmę naszą, okej.
powinno ci starczyć.
Ja mam!
A no to po co mi się pyta?
Pytałem, czy ty masz, ale dzięki.
Ja mam! To oddaj. Ej!
To.
Ogarnij się. Dobra, gdzie to było? To było gdzieś tam z tyłu, tak?
Z jajkami. Tak, tak, słuchajcie, znaleźliśmy tutaj.
On znalazł.
Tak, ja znalazłem. Na wyspie, na której Lotta mówiła, że już nic więcej nie ma. Znaleźliśmy takie oto coś. Ja może wejdę, pokażę wam, tylko nie blokuj mi drogi ucieczki.
Taką klapę w podłodze. <laughs>
Patrzcie, co tam się dzieje. Patrzcie, co tam się dzieje. Tam jest w cholerę dużo mobów i mob spawnerów. I już chyba nie wyjdę stamtąd. Uciekaj, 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 uciekaj.
O, lol. Smyr, smyr. Patrz, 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 jak idzie. Wyszedł, wyszedł.
<clears throat> Mhm. Zauważyłem.
O. Spadłeś?
Nie, wydaje ci się, skoczyłem sam.
A.
Chętnie tak.
No dobra, no jak, jak lubisz takie...
Powiem ci tak, w następnej serii robimy licznik śmierci.
Okej. O Jezu, weszłam tutaj.
To będzie...
I kurde, nie, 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 dobra, wy, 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 wyszłam, wyszłam.
O.
<laughs> Weszłam, ale wyszłam.
I, I to jest nasze dzisiejsze zadanie, słuchajcie. Chcemy w jakiś sposób yy, ogarnąć tamto miejsce. Tylko że... <laughs>
Zepchnął mnie.
Tylko nie mamy pomysłu jeszcze, jak to zrobić. Jak widzicie, Lotcie to nie idzie kompletnie.
Ej, ja tam postawiłam już pochodnie dwie w środku.
O, nice. A ja bym to rozkopał od góry po prostu.
A ja bym nie wiem, co zrobiła, ale trzeba tam wejść i coś z tym zrobić, słuchaj, bo tak...
Tam jest z pięć mob spawnerów.
No, pięć, żebyś wiedział. Po cztery na każdy róg i po środku jeszcze jeden.
No, tak więc ciężko będzie to jakoś tak ogarnąć. Ja bym to rozkopał od góry, zobaczył, wiesz, wtedy z dwóch stron będzie można tam wchodzić, ewentualnie uciec, no.
Szybciej. No dobra. No to kop.
Okej.
<laughs> Kop, kop.
Okay. Ty dobiegniesz to. A, ty już jesteś. Hmm.
Surprise!
No właśnie, jak to szybko zrobiłaś.
No po prostu przebiegłam.
Ale... Bo ja zapominam, że kontrolą można biec.
Czy ja double W robię po prostu.
No ale W W to czasem tam się wyłączy, czasem nie zadziała i...
Oj tam, oj tam. Jezu! <laughs>
Znowu prawie spadłaś.
Tak.
Ja pierdzielę.
Cii. Nie, nie krzycz tak do mnie bardzo. Ej, to będzie gdzieś tutaj.
Przecież ja nie krzyczę. A ja tutaj.
O, mam ten. O, cholera, no mam wyjście.
Co masz?
Patrz, ja stąd.
Co?
<laughs> Nic.
Co, co, co to?
Ty ubiłaś go.
<laughs>
Wow. Szacun na dzielni.
No. A nie, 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 nie resp się, nie, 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 nie. No przestań, no mnie bić, no. Wiesz co, w sumie to możesz wejść tutaj.
Tam, gdzie ty zrobiłaś wejście?
Możesz po prostu wejść tutaj do, do dungeonu.
A to już nie ma mobów?
<laughs> Nie ma.
Jak nie ma?
No nie ma, no wejdź. <laughs> No zabiłam.
Co z nimi zrobiłaś? Jak?
<laughs> No normalnie. <laughs>
Idź ty oszustko. <gasps> Dobra.
Uuu.
Dobra.
Uuu, villagera.
Hmm, chciałem zobaczyć.
Mam villagera, słuchaj.
Okej.
O.
Ty, to dobrze, bo mieliśmy zrobić wioskę villagerów, nie?
No teoretycznie. Ty patrz, poszło szybciej niż myśleliśmy.
No. No.
<laughs> Dobra.
Chciałem budować dom.
Idziemy budować dom. Nie, najpierw musimy tutaj, wiesz co zrobić?
No, dajesz.
Jestem przygotowana.
Na co?
Tylko nie wiem, czy ty jesteś gotowy?
A, tak, dajesz, dajesz. Ja, ja zawsze, ja zawsze na wszystko.
Dobrze.
Jest kur...
To...
<gasps> Chodź, zobacz.
<gasps> Maluszek. Gdzie dziecko bijesz? Ty, kurwiu.
Żadne dziecko, to jest mięso.
Jeszcze nie będzie mięsa z tego. Głupek.
Ale mogłoby być. Kojarzy mi się z jedzeniem.
Mogło być. Dobra.
No.
Zobacz. pięć na pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, dobra. Yy, tutaj damy tak i tak. O, i teraz jeszcze tak, i tak, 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 tak. I bang. Proszę. No, pięć na pięć. Miało być, tak?
Mhm.
To się rozrośnie.
Teraz czekajmy, aż to urośnie. Dobra. Okej.
<laughs> Kiedyś się rozrośnie.
Kiedyś się rozrośnie. Gdzie robimy dom nasz? Może tak, bo mamy zadanie, żeby zrobić domek.
No, na tej wyspie z tą.
A może tutaj?
Nie, tutaj nie fuj, le. Chodź.
A co ci się tu nie podoba?
No bo tutaj jest zbyt górzysto. Chodź, mieliśmy robić na tamtej, no będzie fajnie. O, zobaczcie, jak fajnie tam się wszystko rozrasta.
Niech będzie.
Proszę bardzo, wszystko widać pięknie. Nie masz Optifine'a?
Gdzie, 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 gdzie? Mam.
No na tych, na farmie naszej pięknej.
Ty, mam Optifine, ale nie widzę tutaj stąd.
O matko. <laughs>
A, ja wiem, bo ja dopiero go zainstalowałem.
Mhm.
To tam ten odległość renderowania sobie zwiększyć, nie?
Mhm. Nie wiem na ile mam, chyba na szesnaście. Gdzie jest nasza... Aha, dobra, już wiem gdzie.
Widzę.
Tylko musimy...
Dobra, ja po prostu patrzyłem w złą stronę.
<clears throat> Drewniane?
Domek.
Mhm. No w sumie innego budulca nie mamy.
A którym jest przybliżenie?
Yy, C.
Wow.
<laughs>
Czyli tam to już pozbierałaś, co urosło?
Tak, dlatego mam tyle chlebków.
Okej. No to wszystko wiadomo. A ja cię o cheatowanie posądzałem.
E, potrze- mm.
Czekaj, tu jest jakiś w ogóle... Hmm.
Mm-hmm. Dobra, biorę drewienko. Dżunglowe? Dżunglowe, bo jest najwięcej. Wezmę parę staków, co?
Ty, bo tutaj coś jest w ogóle. Tak, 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 tak. Może być, może być, może być.
Mm, tak, tak, tak może być.
Co to za cobblestone tutaj jest w ogóle?
Yy, to jest prawdopodobnie mój cobblestone, który rozsadzałam po to, żeby woda nie spływała.
Dobra, nie było pytania.
<laughs> No.
Nie było pytania.
Mamy jeszcze jakiegoś villagera? Moba? W sensie ten?
Był chyba jeden.
Tak, mamy dwóch. Dobra, super. A wiesz, że jak posadzimy jednego na drugim, to będzie trzeci? Pokażę ci później.
O!
No. Chodź na...
Tak się mnoży villagerów?
No, chodź tam.
Wow.
<laughs> Chodź na tą wyspę.
No w sumie logiczne, <laughs> trzeba posadzić jednego, no to...
Ej, ten...
No.
Tędy się nie przejdzie? Czy przejdzie?
A wzięłaś...
Przejdzie. Tak. Mam.
Założę się, że nie.
A co?
Piasek.
A po co?
No zrobić sobie szyby, okna jakieś ładne.
No to możesz wziąć. <laughs> Ja wzięłam w sumie tylko budulca.
Budulca wzięłaś tylko.
No budulca wzięłam, no bo po co więcej. E, to mogę zacząć budować coś tam ten?
Buduj.
Dobra. Zobacz, to będzie, to będzie piękne. Słuchaj. Tylko wiem, że mi nie ufasz.
Szczerze?
No.
Nie no, ufam ci, no jak nie, bo tak, nie no.
No oczywiście. Dobra, to zrobimy takie o, bang, bang. Bo to będzie taki drewniany dom wsparty na drzewie. Kurde. <laughs> If you know what I mean.
Mhm.
Kurde, no. O matko, a będzie ciemno.
E,
Fuj. <laughs>
no to się pochodnie przecież poteguje, nie?
No niby tak, ale ktoś nie musi bronić budowniczego, bo tylko budowniczy umie budować, bo ten drugi nie umie budować. O, udało mi się.
To nie umie budować.
Nie, no piękną zrobiłeś kiedyś chatkę.
Ja oczywiście, że tak.
Pamiętam do tej pory. Normalnie
Którą na przykład?
um, no taką chatkę, co się wchodziło na dole, a wychodziło na górze. Na pewnym serwerze takim mało.
I co ci się w niej nie podobało?
No super była, słuchaj.
No, no.
Cztery, pięć, sześć. Dobra, dotąd wystarczy.
Mm.
Ten, mówi, ten villager nie potrzebuje większej hacjenty.
Szlak.
Co tam się dzieje?
No jest noc.
No i co?
No co?
A, nie przyjdziesz? O!
Ja przyjdę, ale...
O fuck. <gasps> O fuck.
Bronimy się?
Obronimy się, no spokojnie. <laughs>
Wiem, że się obronimy, tylko pytam, czy bronimy, czy, czy... Nie wiem, no.
No tak, stań bliżej, to cię może nie walnę, nie? Dobra.
No.
Brawo. W ogóle widziałeś domek? O fuck, kolejny.
Wiesz co? Szczerze mówiąc, wolałem nie patrzeć.
Fuck! Nie! Nie, nie, nie. Kur... Mać, no ja dole. Ale debil. Ty wi...
Poczekaj na mnie, pobiegniemy. <laughs> Chodź, chodź tu, chodź spać, chodź spać.
Chodź spać. <laughs> Okej. <laughs> Przekonałeś mnie.
Mam ten dar przekonywania, nie?
Tak, tak, słuchaj, no. Tak.
Szlak by to.
Ale wiesz, że one i tak tam będą.
Nie wszystkie. Zdążyłem.
Znaczy bardziej chodziło mi o to, żeby on mi tutaj, kurde, nie wszedł. O fuck, a w którą... Aha, w tamtą stronę, dobra. To ja idę na razie.
Yo.
O nie! O nie! O fuck! Fuck you! Nie, nie, nie. O shit, przeszłam. Słuchaj.
Na szczęście wziąłem sobie miecz z knockbackiem.
A, żyję. Żyję. Przeżyłam. Jej. I'm so happy. Okay, so...
Pajączek, a ciebie tak z rozpędu już przy okazji.
Yy, chcesz zbudować...
O.
Yy,
Mhm.
tak?
No jasne.
Ale bałwana?
Bałwana?
No?
Po co ci bałwan?
No bo do you wanna build a snowman?
<laughs> Ile ty już wypiłaś, ty?
Nie. <laughs> Nie, słuchaj, bo było takie zadanie.
No weź powiedz. No coś było z bałwanem, no.
No, ale nie mieliśmy tych dyń, a teraz mamy. Więc jeśli chciałbyś do you...
I to jest twój pomysł na domek.
Tak. Słuchaj, to oni tutaj mają tylko się żyć i się rozmnażać. I tutaj szyby post...
A wiesz, że oni wtedy na górę i tak nie wejdą?
Wiem. Ale nie mogłam tego tutaj tak zostawić, żeby tak nie było, bo to jest takie drzewo w domku, nie?
Mhm.
No to wiesz.
Spoko.
Czemu to zepsułaś?
No bo tak, i tutaj trzeba jeszcze im to ogrodzić, słuchaj.
Po co?
Żeby nie spadli.
Okej.
Tylko wiesz, tak jakoś tak w miarę rozsądnie, nie? Znaczy... No.
Już, ja tu, tu, tu już, tu, ja tu ogradzam. Hmm.
Tak, żeby nie spadły te dupki, nie?
A ja im tutaj zacząłem ogradzać.
O, ja im to tak zrobię.
Hmm.
No co, przecież przeskoczą, no hendel.
One skaczą?
A nie? Wyżej niż ty.
A ja nie wiem. A, jasne.
No co ty robisz?
Pokazałem ci, jak wysoko skaczę.
O, i tutaj im ogrodzimy tak. Będą się z tymi.
Ty, i uważasz, że one tego nie przeskoczą, tak?
Nie, tego na pewno nie przeskoczą. Bo to jest na półtorej kratki. Hello?
No ale z podwyższenia co nie, nie skoczą?
Nie! No ale tego craftinga mógł być... O właśnie, dziękuję.
Proszę. Ej, czy... Specjalnie to zrobiłaś, nie?
Nie. Myślałam, że przejdziesz sobie boczkiem.
Nie. Mhm. No właśnie, próbowałem boczkiem, a ty mi pod nogami postawiłaś murek, płotek. Za karę wybiję wszystkie kury.
<laughs> No nie. No please nope.
O, znowu jakaś kura urodziła? Jajko?
Zobacz, jak pięknie. O, pęk, pęk, o, pęk. I jeszcze tego potrzebuję jednego. O nie, a crafting, oddaj crafting. Dobra, to przynieś te dwa jajka tych, tych, wiesz?
Czego?
No villagerów.
Nie wzięłaś ich?
A nie, mam.
Nie na moje nerwy, już za stary chyba jestem.
E, jak to się nazywa? Co ja chcę zrobić? A dobra, wiem, co chcę zrobić. E, chyba tak to się robi, nie wiem.
Posadzić villagerów.
Nie, nie znasz się. No weź, nie patrz tak na mnie. Zobacz, trzeba im tutaj furteczkę pierdzielnąć. O, bang. O. Widzisz? Mam jakieś schodki jeszcze? O, to jeszcze im schodki tutaj zrobię. O, wiem, co im zrobię. Ale będą mieli fajnie. Ty wziąłbyś im taki jakiś tam crafting, im do domu wstawił jakąś skrzynkę, żeby nie były takie samotne, co?
Niech ci będzie.
Byłoby całkiem chujowo. Znaczy, <laughs> możesz mi to tutaj zniszczyć, proszę?
Nie mam drewna. To?
No te tutaj, te trzy, no.
Nie, no to te trzy mi tutaj zniszcz. O, dziękuję. I chcesz drewno? Proszę drewno. Proszę, proszę, proszę.
O, wow.
No, pięć złotych.
Nie.
Nie, nach. <laughs> Niuch, niuch. <laughs> Kojarzysz, kojarzysz tego gościa od niuch, niuch?
Smyr, smyr. No jasne, że tak.
<laughs>
Wiesław Szywka.
Kto?
Niuch, niuch. Wiesław Szywka.
A, może i tak.
Niuch, niuch.
<laughs> Niuch, niuch. O, i tak im zrobimy. Zobacz, jakie będą zainteresowane tym przejściem. O, bang, bang, bang. Tutaj bang, bang, bang. Tutaj jeszcze damy jedno na przykład. I tutaj.
Co to jest?
To? Ścieżka.
Mieszka.
Ścieżka. To mogę je respić?
Hmm, czy w domu? Czy to ich, ich dom?
Nie. I tak... Nie, ale to tak miało być... No Jezu. Tak nieregularnie, no bo to opuszczone, no nie wiem, nie znasz się. Dobra, to uwaga, bang, bang, bang.
A. A.
A, to po prostu mały się zrobił.
A. Ty.
A myślałam, że... No. Hmm.
Siema. Yo.
Yo.
E.
<laughs> Cześć.
E. E.
Ty pasujesz do nich.
E.
One też mają taką bródkę.
E. Taki sam nos mam.
No, <laughs> też masz taki wielki.
Znaczy tutaj w skinie nie, ale...
To dlaczego, co tu robią w ogóle kurczaki?
Ale jak to się mówi, duży nos. To, kurczaki sobie zespawnowałem kurczaki dwa.
Dobra, dobra. Aha, mhm, mhm.
No ty dwa villagery, to ja dwa kurczaki, no co?
Mhm, mhm, mhm.
Jaki jest kod do furtki?
<clears throat>
Dobra, mam.
Przecież one i tak nie doskoczą, no come on. Dobra, y, coś...
No, ale jak? Jesteś pewna?
Tak... Ej, to chyba wszystko dzisiaj. Nie myślisz? No bo co... A, jeszcze... O, wiem! Chodź!
No, idę.
Chodź. Come to papa, Mir. <laughs> Come to papa. O, w ogóle co mi się dzisiaj śniło? O matko, ale głupoty, nie opowiem tego na wizji, bo głupoty.
Ja też ci powiem sen, ale też nie na wizji.
Znaczy ja ci nie powiem, bo to taka głupota, że aż wstyd mówić, no ale możesz mi powiedzieć.
Tak, no to idealnie. To wymienimy się snami.
Nie, nie, nie ma mowy, nie, nikomu tego nie opowiem, fuj.
A, ta, dobra.
Nie, nie, nie.
Powiesz, powiesz. Powiesz, powiesz, to już o tym wiesz.
Nie. Um.
<laughs>
<clears throat> I, I need something, o właśnie to.
Czego szukasz?
I I need more tego, o, o, perfekto. Dobra, wracamy tam, chodź.
Nie.
No tam do nich.
Jaja sobie robisz.
No nie, no chodź.
No czy ja cię zastrzelę serio, poważnie.
No dobra, no to, no to tutaj. O Boże, ale masz problemastyka.
No. A co tutaj? Powiedz co? Coś powiem. A. Wow.
Cześć! Zobacz.
A ten już podobny do ciebie, bałwan.
Oż ty.
<laughs> Ale przyznaj, dobre było, co?
<laughs> A.
<laughs>
Głupek.
Nawet kury z ciebie brechtają, ty. No nie słyszałeś takie e, e, e.
To byłeś ty.
Nieprawda.
Prawda.
No to kura była, no mówię ci poważnie.
Mm.
Ich gdakanie, jak tak gdaczą dużo razy, tak brecht słychać. Pięknie. Co się chowasz?
<laughs>
<laughs> No weź, bo cię będę musiał zabić.
Możesz. No ej, no.
Będę cię musiał zabić.
No już, spokój. <laughs>
Będę cię musiał zabić. A nie chcę tego robić, wiesz o tym.
No. Masz szczęście.
No. Ale ty.
Ale zobacz.
Piękne.
On się tutaj zadomowił już. Zobacz.
No, już, już wyrwał krowę, no.
To jest, zobacz, to jest Ferdek, a to jest Halina.
Mhm.
Ferdek, poznaj Halinę.
A tutaj Waltuś. Tak więc słuchajcie, zrobiliśmy kolejne zadania. Budowaliśmy domek villagerom, rozmnożyliśmy villagerów. Tego, czego nie zrobiliśmy, to nie zostawiliśmy im paru pochodni, więc będą mieli, miały, będą mieszkały po ciemku.
No, nie, tam są pochodnie w domu.
W domu są na pewno?
Mhm.
Pewno?
Mhm.
Okej. Tak, tak więc wybija się z rytmu w takim razie, bo chciałem ci teraz zrypać, że zapomniałaś pochodni, a teraz nie wiem, co mam mówić.
Przepraszam. <laughs> To możesz powiedzieć złą wiadomość.
Dobra, w każdym razie złą wiadomość?
Mhm.
Mamy złą wiadomość?
Tak, mamy złą wiadomość dotyczącą następnego odcinka.
Jaką? Ty? Jaka jest ta zła? Ty, to ja nie wiem, a ty wiesz?
No ty też wiesz, co to będzie za ostatni, za kolejny odcinek.
Nether?
Nether.
No to to jest dobra wiadomość, że idziemy do Netheru.
No to jest dobra z jednej strony, a z drugiej strony.
Że to ostatni odcinek.
Mhm.
Tak, słuchajcie, nie ma sensu ciągnąć tego dalej. Trzeba iść dalej
I nowe mapki nagrywać.
i nagrywać nowe mapki. Myślę, że tutaj to, co najciekawsze, już zrobiliśmy, więc znajdziemy jakąś fajniejszą mapkę. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć fajniejszą.
Zobacz, Mariolka. <laughs> Mariolka ryj wstawiła.
<laughs> Ty, nie przeszkadzaj.
<laughs>
Ej, nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj, Mariolka. Tak. E... Tak, tak, tak.
Tak.
Trzeba znaleźć jakąś nowszą, ciekawszą mapkę, jakąś fajniejszą. Ileż można siedzieć w jednym miejscu z tą samą babą. Nie, baba zostanie ta sama. Tak, Lotta też zostanie. No tak, yy, ale miejsce trzeba zmienić ewidentnie. Prawda, Lociu?
Mhm.
Moja kochana? Tak, tak?
Mhm, mhm, mhm.
No, dobrze, dobrze. Tak więc słuchajcie, my się z wami żegnamy. Przed wami jeszcze jedno...
Podlizuj się dalej.
Ja się nie podlizuję, mówię szczerze to, co w serduszku mam.
Mhm, mhm. Tak, no.
Tak więc, tak więc my się z wami żegnamy.
Mhm.
Jest to przedostatni odcinek. W następnym odcinku wyruszymy sobie do Netheru.
To był.
No dobra, no.
Eee, no i co, to chyba wszystko na dzisiaj, nie? Oczywiście subskrybujcie mój kanał, wchodźcie i lajkujcie moje filmy i, i tam mojego Facebooka i piszcie mi dużo wiadomości i serduszek wysyłajcie i, i te, i
Mój. Moje filmy. Moje Facebooki. I moje Snapchaty, moje Instagramy.
też se założę, co będę gorszy.
Będziesz gorszy, bo nie założysz.
Nie będę gorszy.
Przecież ty masz Snapchata, tylko nie używasz.
Założę. Tak? Aha. To zacznę używać, co będę gorszy.
Lolo, smyr, smyr.
<laughs> Może.
<laughs> Snapchat, smyr, smyr.
<laughs>
<laughs> To jeszcze Instagrama sobie załóż.
Dobra.
Będziesz sweet focie wrzucał.
Dobra. Dobra.
Takie selfie.
Okej.
Okej. Czekam na to.
To co? Żegnamy się z wami. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.